Jesteśmy u Adama. Widzę, chłopak dmucha i ile wlezie. A tak naprawdę to robi tu. How do you pronounce your name? Because I think I pronouncing wrong your name, isn't it?
To Adam wódeczkę popija. Dzień dobry wszystkim. Ewa będzie przygotowywać śniadanie, a ja właśnie się wybieram po specjalne bagietki do sklepu obok Temple, tam gdzie były te sourdough baguettes. No i może nawet jakieś pączki kupię. Zobaczymy. A teraz lecę. Wszystko gra, bagietki kupione. Dwie bagietki, jakieś przekąski na słodko i można lecieć do domu. No, jeszcze chyba po cukier skoczę, bo już nie wiem, jak długo go nie mamy, no ale wypilibyśmy sobie herbatę z cytryną i cukrem. Lecę. No tak, zakupy zrobione. Śniadanko Ewa przygotowała. Dosyć proste, pasta rybna, proszę bardzo. Do tego bagietka, którą kupiłem. Wystarczy. Rano na przegryzkę zupełnie nam to wystarczy. No i cóż, zabieramy się do jedzenia. Ewa się gdzieś schowała. Nie wiem gdzie. Ale zaraz będziemy, na pewno ją też zobaczymy.
Witamy wszystkich. Jedziemy na market w celu zakupienia jakichś rzeczy na grilla. Tam twoja pani siedziała od rozporka, wiesz?
No, tak, nie zauważyłem, ale ty wszystko pamiętasz, wszystko.
No.
Że się pani przypięła do rozporu. Dojechaliśmy na market, Ewa robi zakupy. Skrzydełka ładujesz, kochanie? Co ładujesz? Skrzydełka.
Tak.
No i zaraz będziemy dalej jechać w poszukiwaniu słoniny. Bardzo duży wybór suszonych ryb, ale tak szczerze mówiąc, to ja sobie nie wyobrażam za bardzo, co oni z nimi robią. No nie, tam dodają na pewno do czegoś, no to nie powiem, ale mówię, nie mam, sobie nie za bardzo wyobrażam, jak to stosować. Będziemy musieli kiedyś zgłębić ten temat. A to co to jest tam? Słuchajcie, tamto ma takie dziwne, dziwne szlaczki na sobie. Pewnie odciśnięte od czegoś. No cóż. Załoga.
Dobry.
To już przyszłeś się uświdzić, tak?
No, powąchać.
No i co? Na kutra.
Na co? O, pięknie. Jesteśmy u Adama. Widzę, chłopak dmucha i ile wlezie. A tak naprawdę to robi tutaj live'a na żywo. Oczywiście live musi być na żywo, więc...
Niezapomniane ujęcie, jak Adam pochyla się przy grillu.
Tak.
Słuchajcie, Ewa robi TikToki, bo postanowiła, że zaistniejemy także na TikToku. Więc jest w pracy w tej chwili, tak twierdzi.
Pracuję. Ciężko.
Ale słuchaj, co ty tam tworzysz? Co? Why I love Cambodia. Oho, ho.
Takie next. I zobaczymy, co tam dalej się wydarzy.
Także Ewa teraz postanowiła zająć się TikTokiem dodatkowo. Widocznie mało zajęć ma z kręceniem filmów.
I no. Coś trzeba robić, prawda? Musimy zacząć zajmować się czymś innym. Dodatkowym.
Dodatkowym, żeby?
Żeby mieć zajęcie.
Żeby mieć zajęcie. <laughs> Jak widać, Adam przygotowuje szaszłyki, tak? To szaszłyki, Adam, będą?
Tak.
To ja idę Ewie pomóc ze skrzydełkami.
Dobra.
Bo to jest plan jeszcze na skrzydełka na grillu.
Ło.
Na pikantnie.
Ło.
O, widzę, że będzie na pikantnie, bo tam jak Ewa się zabrała, teraz to musiało iść trochę pieprzu i papryki. Ewuniu, co tam?
Idziemy, robimy ten. W przyprawach będą.
Kurczaki, skrzydełka w przyprawach.
Tak.
Pikantne.
Tak, będę właśnie się dowiadywać, jak to trzeba zrobić.
No dobra, no to ten, to ale weźmiesz trochę tej kapeluszowej przyprawy, podobnej do węgierskiej piszczy, tak?
Tak, tak, tak. No jest fajna.
No to znakomicie.
Pikantna.
Na razie myjemy, a za chwilę będziemy przyprawiać. Słuchajcie, jest taka chińska papryka. Czekajcie, żebym ją złapał ładnie. O, proszę bardzo. I mówię, nam to bardzo przypomina węgierską pisztę w smaku. Ale mówię, jest naprawdę świetna. No, tu mamy sekrety Srejle z kuchni po prostu.
No.
Mała, drobna dziewczynka z dużym nożem.
Mhm. Mhm.
Potężnym. I nacina je po prostu. Ha! Sprytne, co?
No, bardzo fajne, no.
No to ja myślałem, że to ty, Ewuś, będziesz przygotowywać, a tu widzę.
Ale to ona się zabrała za to, wiesz? No i dobrze. A coś chciałam powiedzieć.
How do you pronounce your name? Because I think I pronouncing wrong your name, isn't it? How do you...
Srey Lie.
Sreylia.
My name is Srey Lie.
Leah. Sreylia.
Srey Lie.
Leah. Okay. Thank you so much. Because someone told us as I'm not, yes, I'm pronouncing
Srey Lie. As we pronouncing incorrectly, like Sriele.
And people and call me Layla.
Sreylia.
Leila.
Huh?
People call me Layla.
<laughs> Why? <laughs> Sreylia.
Srey Lie.
Australia. I change.
Oh, <laughs> no, no, no.
No, it's not nice.
Okay.
You're not Leila.
No, they are mixing.
Srey Lie.
Sreylia.
Yes. For me, it's okay. Like people don't know.
Yeah. Okay, and what now?
Now, Eva, how we call Srey Lie.
Sreylia. Sreylia. Mm-hmm. Okay, what's this?
Sorry.
Salt?
Yes.
Mm-hmm.
Ewa, don't forget about this one.
You like this, I know.
Yeah, I like that. Spicy.
It's
Ale miesza. Na bogato. Nie ma miękkiej gry. Grill się pali, czy co tam się dzieje? Chyba wygasł. Znaczy nie, temperaturę trzyma.
And that's it. And that can be
Kopci się, kopci się. Ewuniu, co tam przygotowałaś dodatkowego?
kukurydza.
Kukurydza? Idę kukurydzę obejrzeć. Żeby było kolorowo. To proszę bardzo. Tysiące youtuberów, jeden grill. To jest akcja. Ujęcie z każdej strony. Nie ma miękkiej gry. Lejla, Adam. Szaszłyki kiepem palone. Będzie się działo. Dobra, idziemy się dogadać z Srey Lie,
Bo ona mówiła, że to bananowa i nie wiedziałam, o co jej chodzi.
żeby nam przygotowała z bananowca. Decyzja zapadła. Będziemy robić sobie pędzelek sami. Ewa, podążam za tobą, ty pokażesz, co się z tym robi.
To czekaj, to którędy to będzie najłatwiej tędy.
Które to bananowiec?
Tutaj w rogu jest.
Idziemy. Ewa z tasakiem, a ja ją gonię.
I co, i gałązkę mamy uharatać, tak?
Gałązkę masz uciąć według instrukcji i teoretycznie miażdżysz końcówkę i z tego się
Tak?
robi się
I co, że co, tak całą mam ciapnąć?
No tak są, utnij, tak ciachnij gałązkę, no.
Tak?
No.
Taką?
No taką chyba, no ja wiem.
No dobra, no to... I co tak bachi?
No bach, bach i jest. Czy ja mam ci uciąć?
Nie do... Okej.
Okej, Ewa ucięła liścia i teraz będziemy...
No i co teraz chyba w ten sposób muszę to, tak czy nie? Tak to. Dobra, słuchaj, nie wiem.
No nie wiem, no robisz coś, no nie wiem, no.
W każdym bądź razie.
Instrukcje były niejasne. Kombinujemy. A wydaje mi się, że tu teraz tą końcówkę, którą masz tu na samym końcu, musimy rozbić po prostu na desce na płasko.
O.
No którąś część?
No tą może mniejszą albo większą.
Ha.
Zobaczymy.
Prymitywna technologia. Śledzimy, co ta Ewa zrobi. Czy poradzi sobie z tą sztuką?
Stefciu.
Nie wiem, nie wiem, ale
Stefciu. Przyjacielu.
nie wygląda to dobrze. Jak na razie. No pokaż, pokaż. Czekaj, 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 czekaj. Niech ludzie wiedzą, co ty tu robisz.
No i tak? Wtedy czy co?
No chyba tak.
Chyba tak, co?
Tak mi się wydaje, że to o to chodzi.
No, no pewnie.
Tak?
Później się nacinasz. A już nie tak go mocno, nie? Bo to...
No dobra. I teraz tak, nacinam tak?
Dobra.
To.
No aha, no takie to sprytne jest.
Nie. No.
Robią pędzelek do kukurydzy.
No tak. No i będzie.
Ten będzie, zadziała.
<laughs> No.
To będzie pędzelek do smarowania.
Zadziała, wydaje mi się, że
Z bananowca zrobiony.
No i będzie działać. Dobra, to pędzlujemy.
będzie działać, dobra.
<laughs> Pędzelkujemy.
Pędzlujemy, tak, dobra, zobacz, pokaż, czy działa.
Pędzlujemy. Nie wiem, czy nie trzeba będzie.
Ja nie wiem, czy to jest dobry plan, ale dobra, smaruj, co.
No chyba wiedzą, co mówią tutejsi.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, tu mamy kukurydzę, tu Ewa robi jakiś
O.
Odezwał, że w ciągu 30 minut będzie.
miks trochę różnych przypraw. I teraz będzie tą kukurydzę, no, smarować po prostu.
Pędzel.
I co, działa? Działa?
No,
Pokaż, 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 pokaż. Ty, no działa.
no działa. No.
Działa. I zobaczcie, i wyszło na to, że nasze danie jest pierwsze. Czy nasze? No nasze to za dużo powiedziane, bo tak naprawdę praktycznie przygotowane przez Srejlię. Więc, ale ładnie wygląda, ja się zaraz za to zabiorę nawet, bo muszę spróbować. Podobno jest pikantne.
Zabierz tylko tą butelkę.
A tak wygląda Ewa w pracy. Którą tą butelkę mam ci zabrać?
Tą butelkę zabierz.
Proszę bardzo, Ewa w pracy robi TikToki.
Cóż za poważna praca to jest. Ho, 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 ho.
What ha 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 ha.
Czyli co Adam robi? Udaje, że coś robi. No dobra. Mięcho pokroił, cebulę pokroił. Ale tu widzę chyba te szaszłyki wegetariańskie będą, bo widzę sama cebula i papryka.
No, te będą wegetariańskie, bo dla mnie kurczak to nie mięso. Jeszcze pierś z kurczaka, jeszcze ta, wiesz, nóżka, skrzydełko to mięso, nie? A pierś z kurczaka?
Pies kurczaka to już nie za bardzo.
No co?
A ja lubię.
Tak?
Tak, ja tam pies kurczaka lubię. Psy walczą, teraz ja będę miał tutaj z kamerą wśród zwierząt, tak? Tego jeszcze nie grali. Maniek przyjechał. Z kobietą nawet przyjechał. Tam gdzieś dziewuchy siedzą i plotkują, obgadują nas po prostu. Widzę, że Adam już zaczyna wrzucać coś na grilla. Zobaczymy, jak te jego szaszłyki. No takie solidne, solidne te szaszłyki. A nie zapomniałeś przypadkiem o tej? O papryce?
Nie.
To papryka ma być do czego?
Do kurczaków.
Do kurczaków.
Normalny szaszłyk to jest szaszłyk, a nie jakieś gówno z papryką. To wiesz, no to dobre, nie? Dobra. To jeszcze muszę jedną tą wbić.
Widzę, Adamowi nie poszło. Ogień buchnął wysoki. Wodą musiał przygasić. Patyki się zapaliły chyba.
Nic się nie bój, ty idź tam, chlej sobie swoją wódę, coś byś pomógł.
Jaką wódę, jaką wódę, chłopie, tu nikt nie pije po prostu. Nie, ty wiesz, że sobie nalałeś wódki do butelki po wodzie gazowanej, to zaraz co? Widziałem, jak polałeś, to buchnęło ogniem. No i idziemy. Ewa, co tu będziesz robić teraz? Kukurydzę na grillu, kukurydzę na... Aha, ja jak zwykle filmuję jakieś głupoty, a nie kukurydzę i te inne rzeczy, co powinienem.
A co, skierowałeś kamerę?
Tak sobie skierowałem gdzieś na krzaki, no. To Adam wódeczkę popija.
Mhm.
No skąd ty takie wiesz?
No ja wiem, że co, przecież Adam nie zwierzę.
Nic tego.
Wody pił nie będzie.
No gdzie? No przecież się chłopak trzyma do...
Jeszcze muszę nagrać, jak Ewa używa skonstruowanego przez samą siebie pędzelka.
Pędzelku, pędzelku.
No ciężko to nazwać pędzlem, Ewa. Pędzelek.
No. Taki podpatrzony od Israela.
Ale co, daje się, daje się. Działa, działa. Tam coś się pali, to coś tam.
Tak, zaczyna się słoninka się topić.
Nie wiem, czy tego nie odwrócić, bo to...
No może i tak, ale to trzeba by było bardziej napędzać, nie? Na o tym.
Na co?
Podlać wodą może.
Podlać wodą może. A, kapelusz ma wodę, proszę bardzo. Uwaga, polewa. Bardzo.
Gdzie pajki Israelie?
Tam w pokoju sobie gadają.
Tu mamy Mańka z Azja Life, Ewa.
Proszę?
Witam.
Będą jadły?
Chyba nie.
Proszę bardzo. A tu są szaszłyki,
Więcej dla nas.
Ewa, zapytaj je.
które przygotował Adam.
No, jedzą, nie chcą.
Te z kurczakiem to położył na stole. Bo mówi, że niby to są jarskie. A te z mięsem, no to został tylko jeden. Tak przygotowywał.
Dziękujemy bardzo. Lecimy do domku.
Żegnamy. Było bardzo miło.
Dziękujemy.
Nara.
<laughs> Nie, ty też chodź.
No dobra.
No, dobrze, to trzymajcie się.
Cześć.
Pa.
Trzymajcie się, na razie.